Cześć, witajcie w kolejnym, chyba niestety smutnym odcinku. Słuchajcie, wyjęliśmy naszego Lidlomixa, włączyliśmy. No i my wylogowało nas z konta, więc e, zalogowaliśmy się ponownie. Poprosiło nas o połączenie do e, internetu, bo tak jakby zapomniało sieci. Wpisaliśmy hasło do sieci. <clears throat> Zaczął się łączyć, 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 łączyć i nagle urządzenie się wyłączyło. No i co teraz? Urządzenie się już w ogóle nie uruchamia. Właśnie włączyłem je. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak jakby startowało, startowało, ekran się delikatnie przyciemnił. Zaraz skoczy taki czerwony, czerwona plansza, która jest standardowo. Ciach, włącza się, włącza się i dziękuję po wszystkim. No i mamy już wydrukowany formularz reklamacyjny ze swoimi danymi. Urządzenie nie uruchamia się, restartuje się podczas uruchamiania, także zaraz będziemy pakowali. Poproszono nas o wysłanie w oryginalnym opakowaniu, więc całe szczęście my oryginalne opakowanie zachowaliśmy i mamy dołączyć do niego również misę. Nie wiem po co, nie wiem w jakim celu, ale nas o to poproszono, także słuchajcie, no raczej czasami warto trzymać pudełka, ponieważ dzwoniła do mnie właśnie pani z Monsieur, z tego Hoyera, czy nawet już sam nie wiem skąd, i jak wysyłała mi dane do wysyłki, to właśnie wspomniała o tym opakowaniu. Jeszcze zobaczmy przed spakowaniem, jak urządzenie się zachowuje. Myślę, że niewiele się zmieniło. Uruchamia się, uruchamia się. No i co, uruchomi się, czy się nie uruchomi? No raczej nie sądzę. <laughs> Ale by było ja, jakby się uruchomiło jednak. Py, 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 py. No dobra, przygaśnie. Teraz się pojawi czerwona, czerwona um, plansza. Jest, ładuje się, ładuje się, kręci się. O, włączył się. No i co, i, że niby jest włączona? I że niby działa? No właśnie. Nie, ale powiem wam, że poszedł krok dalej, bo wcześniej w ogóle się już na tym czerwonym polu resetował, a teraz się zresetował później. No w każdym razie urządzenie nie da się używać. Pakujemy, wysyłamy. No i czekamy, ile to będzie wszystko trwało. No i słuchajcie, fabryczne kartoniki mamy zapakowane, żeby nie latało. Ogólnie akcesoriów nie trzeba wysyłać, pani przez telefon mówiła, żeby nie wysyłać, ale i tak to dorzucimy, żeby to nic nie latało góra-dół.
No i w takiej formie jutro wrzucę. Aha, jeszcze pamiętać trzeba, żeby dorzucić e, formularz zgłoszeniowy. Jeżeli chodzi o proces zgłoszenia reklamacji, no to musimy być zalogowani na swoje konto. Wchodzimy na stronę monsieur cuisine kropka com, wybieramy serwis, wybieramy nasze urządzenie. Tutaj mamy kilka podpowiedzi, yy, z czym mamy problem, są szybkie rozwiązania. Przewijamy na dół, wybieramy język polski, nowa reklamacja. No i tutaj musimy to wszystko uzupełnić. Imię, nazwisko, numery paragonów, daty zakupu, maile, kraje, telefony, cuda, wszystko będziecie widzieli. Po czym wysyłacie wiadomość wyślij. No i czekacie na powiadomienie od Hoyera o przyjęciu waszej reklamacji. U nas to zajęło dokładnie trzy dni, ponieważ wysłaliśmy to chyba w piątek czy w sobotę, a we wtorek dostaliśmy odpowiedź, że nasza reklamacja została uwzględniona. Jeszcze poprzedzając, e, zaraz po mailu dostaliśmy telefon e, od pani, e, czym chcemy odesłać, czy kurierem, czy pocztą polską. No i tak się zakończył proces przyjęcia urządzenia na reklamację. No i tak jak podejrzewaliśmy, urządzenie do nas wróciło dziesiątego sierpnia. dziesiątego sierpnia został wydany ten dokument i czytamy wyjaśnienie. Urządzenie zostało poddane obszernym testom funkcjonalnym i działa bezbłędnie. Błędu, o którym Państwo wspomnieliście, nie stwierdzono. Urządzenie działa perfekcyjnie. W przypadku dalszych pytań prosimy bla bla bla. Pozdrowienia, Hoyer Repair Center. No i słuchajcie, urządzenie do nas wróciło, a teraz Wam powiem, dlaczego nie wykryto żadnego błędu, ponieważ błąd leży tak na dobrą sprawę w oprogramowaniu. Ale to już zaraz Wam pokażemy, o co chodzi.
Jak widzicie, urządzenie do nas wróciło. E, pokazywałem Wam wcześniej maila z Lidlomixa, z Hoyera dokładnie serwisu, że urządzenie jest w stu procentach sprawne. No i słuchajcie, urządzenie jest w stu procentach sprawne. Zapewniam Was, że jak teraz uruchomię to urządzenie, ono naprawdę się włączy, wszystko będzie ok. Taki ogromny babol w tym urządzeniu, moim zdaniem jest coś tutaj słabo zaprojektowane, jeśli chodzi o oprogramowanie. Ogólnie dla tych, którzy są mega ciekawi, jak się zakończyła sprawa. Zakończyła się tak, że pożyczyliśmy Lidlomixa, żeby nagrać dla Was jeden z filmów podczas, na, naszy, podczas gdy nasz Lidlomix był jeszcze w serwisie Hoyera w Niemczech. I po podłączeniu do sieci wydarzyło się absolutnie to samo. Urządzenie w tym właśnie momencie zrestartowało się i dziękuję, tyle było w temacie. Słuchajcie, co się okazało?
Jak wejdziemy sobie w Wi-Fi, e, mamy dwie nasze sieci, masz pięć G Boost i masz pięć G Gość. To są tylko nazwy, nie zwracajcie na to uwagi. I teraz tak, słuchajcie, my korzystamy z systemu Deco, jeśli chodzi o internet. I w przypadku u nas e, sieci mamy coś takiego jak e, możliwość ustawienia jednej sieci na dwóch pasmach, dwa, cztery i pięć gigaherców. I my z takiej sieci właśnie korzystamy. I wydawało mi się, że dość rozsądne będzie to, jeżeli urządzenie korzysta z dwa cztery, no to będzie łączyło się z dwa cztery. Jeżeli z pięć G gigaherca, gigaherców, wtedy podłączy sobie, wybierze to pasmo. No jak widać, Lidlomix nie jest na tyle inteligentny i gubi się w tym, przez to były te wszystkie restarty. Teraz słuchajcie, pokażę wam pewien trik. Zrobiłem sobie taką sieć dla gości, jak widzicie w paśmie tylko i wyłącznie dwa cztery gigaherca. To jest bodajże moja sieć ta gościnna. Poczekajcie, wpiszę tylko hasło. Dobra, hasło wpisane, zalogowane. Połączono z siecią. No i teraz słuchajcie, przepisy, on teraz pewnie będzie się aktualizował, ale nie o to chodzi. Wyłączmy sobie nasze urządzenie, jest podłączone do sieci. Uruchamiamy ponownie. I słuchajcie, urządzenie się normalnie włączy, nic nie powinno się dziać. Natomiast jeżeli podepniemy się do drugiej sieci, właśnie tej, gdzie mamy dwa pasma, dwa, cztery i pięć dziesiątych gigaherca i pięć gigaherców, urządzenie dosłownie głupieje i zaczyna się restartować. Moim zdaniem jest to błąd, jeśli chodzi o projektowanie oprogramowania. Moim zdaniem jest to coś nie tak, powinna być na to jakaś aktualizacja, która rozwiązuje ten problem. Deco wydaje mi się nie jest y, jakimś super turbo nowoczesnym rozwiązaniem, ponieważ już ze kilka lat na rynku y, funkcjonuje i wydaje mi się, że to powinno być jak najbardziej obsłużone. A jak widać nie jest. No i słuchajcie, no i co? Zobaczmy sobie, jak widzicie, aktualizacje wszystkie wskakują, wszystko działa, nic się nie dzieje, wszystko działa. I teraz tak, e, zrobimy sobie jeszcze jeden trik, który wam pokażę, jaki był nasz problem. Co ciekawe, my jakoś jak przeprowadziliśmy się, od razu się podpięliśmy do tej sieci dwa cztery pięć gigaherców i nie było większego problemu. No ale nagle się okazał, czy być, być może jakaś aktualizacja weszła, która to rozgranicza. Dobra, zapominamy sieć Wi-Fi. Łączymy się do drugiej sieci, właśnie tej, gdzie mamy ustawienia, już sekunda, ustawienia Wi-Fi, tutaj gdzie mamy dwa, cztery i pięćdziesiąt i pięć gigaherców, zarządzanie siecią, czekajcie, wpiszę znowu hasło. Dobra, hasło wpisane, klikamy zaloguj.
Teoretycznie wszystko działa. Niech on sobie tam wszystko przemieli, przetworzy. Dziękuję, nic nie zrobiłem, urządzenie się restartuje. No i niestety już urządzenie nasze się nie uruchomi, będzie się kręciło. Czasami przejdzie dalej, jak będzie mu trudniej połączyć się z siecią, no to wyświetli ekran logowania, ten ekran powitalny, gdzie jest witaj na swoim koncie, w naszym przypadku Aga i Damian. I to będzie tyle, jak widzicie. Będzie kręcił, kręcił, trochę przygaśnie i, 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 i dziękuję. I się zestartował. Jednym słowem straciliśmy około trzech tygodni, plus taki, że <laughs> przetestowaliśmy za Was naszą obsługę serwisową Hoyera. Ogólnie słuchajcie, złożyliśmy wniosek o uznanie, o reklamację przez stronę Monsieur. Jest tam zakładka serwis, reklamacje, pewnie teraz wyświetli Wam się na ekranie, gdzie to składaliśmy. Dostaliśmy maila po dwóch, trzech dniach, że zostanie ona rozpatrzona, został numer nadania, nadany numer reklamacyjny. Dostaliśmy etykietę, a jeszcze zadzwoniła do mnie pani z Hoyera, zapytała, czy chcemy wysłać do Niemiec to kurierem, chyba D P D, ale nie chcę was skłamać, jednak chyba to G L S był. Albo G L S-em, albo Pocztą Polską, my chyba wybraliśmy sobie Pocztę Polską. Dostaliśmy etykietę nadawczą <clears throat> i urządzenie poleciało do Niemiec. Tam spędziło, żeby was nie oszukać, około dziesięciu dni roboczych. Ja tak na ósmy, dziewiąty dzień napisałem, czy już coś wiadomo, czy coś zostało naprawione. Pani powiedziała, że urządzenie jest jeszcze diagnozowane, po czym na drugi dzień dostałem maila, że urządzenie już jest zweryfikowane i zostało odesłane. Napisałem do nich maila, czy wiadomo, czy zostało coś naprawione. Ja już wiedziałem wtedy, że nie zostało nic naprawione. Powiedziałem, że to jest problem z siecią. Pani nic nie odpisała, urządzenie przyszło z notką taką, jak widzicie. No i teraz słuchajcie, yy, całość zajęła tam dwanaście dni w serwisie, trzy dni czekałem na przydzielenie tego numeru referencyjnego. Urządzenie do nich szło około trzech dni, około trzech dni wracało, to mamy trzy, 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 dziewięć i dwanaście. To jest ile? dwadzieścia jeden dni nie mieliśmy urządzenia, czyli około trzech tygodni, dobrze mówię. Czyli około trzech tygodni cała impreza nam zajęła. Za to, że jest błąd w oprogramowaniu.
Ewentualnie nie, problem z obsługą sieci na dwóch e, częstotliwościach. Nie wiem, mówię, my korzystamy z Deco e, i szczerze nie spodziewaliśmy się... A, jeszcze wam taką szybką wskazówkę powiem, co zrobić, żeby teraz z tego wyjść, no bo tutaj już nic niestety nie zrobicie, on się w ogóle nie uruchomi. Więc musimy nasze urządzenie wyłączyć. Idziemy do naszej szafki rakowej. Jak macie Deco, no to Deco odpinacie z zasilania, tak żeby ten główny router, ogólnie u nas działa to nie w trybie access pointa, tylko działa to w trybie routera. Wszystko. Musimy chwilę poczekać, aż on zgubi sobie ten zasięg. Zaraz powinno zerwać nam połączenie z... A, już nawet nie ma. Uruchamiamy nasze urządzenie i tutaj, słuchajcie, musimy być szybcy. Musimy być szybcy ze względu na to, że jak się nasze urządzenie uruchomi, musimy wyłączyć szybko Wi-Fi, a najlepiej od razu zapomnieć sieć. Także czekamy, aż się włączy. Także reasumując, Monsieur Cuisine Smart i system Deco od T P-Linka, zwłaszcza ta sieć e, inteligentna z dwoma pasmami, nie współgrają ze sobą. Także jeżeli tak macie i się podłączycie do tej podwójnej sieci, no to niestety będziecie mieli problem. Urządzenie się włączyło. Wyłączmy sobie pyk, Wi-Fi. No nie wiem, czy teraz zdążę zapomnieć ją, ale może, zanim się zrestartuje. Ciach, zapomnij sieć. Zapomniałem. No i już teraz będzie wszystko ok. Podłączmy się jeszcze do sieci dwa cztery. Dajcie mi chwilę. Ciach, hasło wpisane. Łączymy się i wszystko działa. Żeby nie przedłużać, jeżeli ktoś ma taki problem jak my, restarty, ja myślałem ogólnie, że się posypał system w pierwszej chwili, dopiero jak dostaliśmy drugie urządzenie, żeby nagrać film, wyszło szydło z worka. Jest jak jest, Lidlomix nie lubi się z sieciami, z dwoma pasmami. Musi być dwa przecinek cztery gigaherca, musi być to na sztywno i będzie wszystko, wszystko będzie działało. Z naszej strony tyle. Yy, mam nadzieję, że pomogliśmy komuś, kto ma również taki problem. Chyba hasło źle wpisałem, bo coś się kręci za długo. Zapisano. Nawiązywanie. A, dobra, bo jeszcze trzeba włączyć ee, internety. Ach, dobra, włączony, także on zanim się uruchomi ten setup, to trochę minie, już nie będę wam za-, zawracał głowy. Yy, mam nadzieję, że ktoś, mam nadzieję, że raczej ktoś nie miał takich problemów, jednak jeżeli ktoś by miał, takie jest rozwiązanie. dwa przecinek cztery gigaherca tylko i wyłącznie, jeżeli będzie inaczej, będziecie mieli problemy takie jak my mieliśmy i straciliśmy trzy tygodnie na reklamację, która tak na dobrą sprawę urządzenie tylko się przejechało, poprzewalało w pudełku między nami a firmą Hoyer. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!